No, rozmawiałem przez telefon z Przemysławem i przy okazji następna dwójeczka. Także mamy czwartą dwójeczkę i powiem szczerze, na ten moment nic więcej. Zobaczcie, co tu siedzi. Następna do kolekcji. Nie wiem, czy to już wszystko. Wyraźne 80. Tutaj. O. Kurde, no naprawdę same dwójeczki ludzie noszą, czy o co chodzi? Jedna złotóweczka wyszła. Totalnie mi to nie przeszkadza, ale fajna kwota już się robi.